Dzień dobry, przed Wami rozkład dla osób spod znaku ryb na luty 2026 roku. Zaczynamy. Oczywiście najpierw tasowanie. Oj, ale się nie odkryły. Dobrze, starczy. Siódemka buław, dwójka monet. Ciągłe niezadowolenie będzie u was, bo siódemka buław to jest takie odcięcie się od otoczenia. Otoczenie na przykład coś wam proponuje, wy nie. Brak zaufania też. Dwójka monet to jest karta mówiąca o tym, że wy staniecie na rozdrożu, czyli na przykład, czy wolicie mieszkać w tym miejscu, co mieszkacie, czy przenieść się w inne miejsce. Czy pracować w tej samej firmie, czy w innej. Czy w jednej relacji być, czy w drugiej, a może w ogóle wam się zachce w obydwu, no nie? No ale tutaj czwórka kielichów na koniec sugeruje, że wy ostatecznie, tak jakbyście nie byli w ogóle zainteresowani tym, co macie, zobaczcie, jak to się układa. Początek, wy się kompletnie wzbraniacie przed tym, co przychodzi z otoczenia, czyli to może być coś zupełnie nowego, nie? Nowe relacje, nowe propozycje, nowe jakieś zlecenia i tak dalej. Nie, nie, nie chcę i w ogóle. No, czwórka mieczy, karta mówiąca o odpoczynku i uzdrawianiu sytuacji. Ty postanawiasz robić jakiś porządek, tak jakby tkwisz w tym, co rzeczywiście, to trochę jak odwrotność trochę tego tutaj, że tu zwracasz uwagę na ten kielich, a w tej sytuacji zwracasz uwagę na te trzy w zasadzie. I tu wychodzi to rozdroże. Zobacz, jest ósemka kielichów, karta mówiąca o tym, że zostaje podjęta decyzja. Wiecie, może być też na przykład tak, że ktoś tobie stawia ultimatum i mówi, albo zwrócisz wreszcie na mnie uwagę i w naszym związku będziemy razem funkcjonować, albo zostajesz przy tym, co robisz, przy tym, co masz, a ja odchodzę. To jest takie postawienie ultimatum, bo w dwójce monet to jest karta rozdroża. Dalej się tak nie da, jak było dotychczas i ty zauważasz wreszcie, że faktycznie może ten ktoś ma rację i wybierasz tę nową drogę. No. Okej. Oj.
Co będzie wyzwaniem, rozważą się te karty, co będzie wyzwaniem dla rybek? Dziewiątka buław. Zanim cokolwiek zrobisz, zanim jakąś decyzję podejmiesz, zastanów się, czy to nie będzie biło w ciebie. Dosłownie. Czyli jeżeli uprzesz się na przykład, że ale słuchaj, nie stawiaj mi ultimatum, moja praca też jest ważna, albo moja znajoma ma rację, ona jest mądrzejsza, a tu jest wyraźnie zaznaczone, że słuchaj, zanim wypalisz komuś z takim tekstem, przemyśl dobrze, czy rzeczywiście masz zamiar stawiać na szali na przykład wasze małżeństwo, żeby praca wygrała, coś tego typu. Dlatego tam było to rozdroże. Że tu będzie po prostu postawienie takiego ultimatum. Albo, albo, trzeba będzie. Tu już się nie da tak bujać trochę tu, trochę tam. Tu trzeba będzie podjąć jakąś naprawdę konkretną decyzję. No, dobrze. Co w takim razie wam pomoże lub przeszkodzi? Czyli to nie jest powiedziane, że królowa buław. Czyli tak, jeżeli ty jesteś kobietą, to będzie w ten sposób, że ja nie wiem, czy to nie będzie tak, że twój upór tobie przeszkodzi. Bo królowa buław to jest kobieta jednak, która stawia na swoim, nie? Ona ma charakterek, to jest energia znaków ognistych. Jak ona się na coś uprze, to już nie ma zmiłuj. I tu by wyglądało, ja bym powiedział, że to by przeszkodziło. Takie upieranie się przy swoim, rozumiesz? Mam wrażenie, że to otoczenie będzie wywierało na ciebie jakąś presję. Zauważ jedno, co było na początku? Siódemka buław. Czyli zapieranie się, że otoczenie nie ma racji. Otoczenie nie ma racji, próbujesz mnie tu w coś manewrować, wpuścić w pokrzywy, w maliny, nie ma mowy, ja swoje wiem i tak dalej. No to jest typowe dla królowej buław. I to może tobie przeszkodzić. Jeżeli jesteś facetem, to ta kobieta się uprze. Ona będzie tobie stawiała warunki. Dobrze, co będzie podstawą miesiąca w takim razie? Sąd. Odbudowa bym powiedział wręcz. Bo jeżeli jest sąd, to on mówi o tym, że coś już jest naprawdę w sytuacji bardzo kiepskiej. Albo relacja, albo firma, albo jakiś tam, no nie wiem co tu jeszcze. Powiedzmy, że Powiedzmy, że auto jeszcze. Ja wiem, wy nie lubicie takich przykładów auto. Nie wiem czemu, ale nie lubicie. I powiedzmy, że to jest tak, że kobieta postawi ultimatum, że ona musi mieć samochód. A mąż powie, kochana, no samochód drugi, to trzeba mieć jak zarobić, a my na ten moment nie stać nas. Więc wybieraj, co wolisz, mnie w domu, żeby nie było, albo ty idziesz do roboty, że tak powiem, na drugi etat, chcesz mieć auto, to proszę bardzo. Albo jestem w domu i nie ma auta, albo nie ma mnie w domu, a auto jest. No właśnie, no i tu jest karta sądu mówiąca o tym, że ty będziesz musiała się zdecydować, co nada barw twojemu życiu, czego naprawdę chcesz. Tu karta sądu jest kartą mówiącą o tym, że tutaj tak naprawdę tu jest jakiś cmentarz, jakieś groby. Tutaj nie ma żadnych szans, żadnej miłości. Co tam jeszcze może nie być, no? Pracy, no tak jak na cmentarzu, no nie ma nic, poza ciszą w zasadzie, nie? A tutaj anioł wzywa i to życie nabiera barw. Czyli podstawą będzie co? Zastanów się, dzięki czemu twoje życie nabierze barw, bo prawdopodobnie na ten moment jest z tym bardzo kiepsko. No. Dlatego podstawa, czyli podstawą będzie zdecydowanie się, w czym się najlepiej poczujesz. A bo dłużej już się tak nie da jak dotychczas. Dlatego dwójka buław. Co odejdzie do przeszłości? Ósemka buław. Że dużo się dzieje prawdopodobnie. Ósemka buław. Dużo się dzieje, szerokie kontakty, rozmowy. Ojej, no dynamizm jakiś w działaniu. Może, zobacz, może jest tak, że to jest kompletna przeciwność dziewiątki buław. Ósemka buław. Tutaj na przykład z ludźmi, pełno ludzi wokół ciebie, stale gdzieś tam aż się kłębi, a tutaj jest takie, zastanów się, czy to nie jest czasem dla ciebie też niekorzystne. Czy może powinieneś poświęcić czas rodzinie, sobie. No, takie coś, dlatego ósemka buław odchodzi do przeszłości. No dobrze, a w myślach, w planach?
As mieczy, tak? Dokładnie. Ty uświadomisz sobie, że trzeba pewne rzeczy po prostu, no nie wiem, powiedzieć komuś w twarz albo samemu pewne rzeczy jakby uświadomić. As mieczy to jest dosłownie takie wbicie noża w stół, pał, i odcięcie tego, co jest złe. Co już nie pasuje. Dlatego była ta dwójka monet. Nie da się już funkcjonować jedną nogą tam, drugą tu. I ty masz to w myślach, ty masz to w planach, no tylko czy zrobisz, nie? Co w połowie miesiąca? Koło fortuny. Jeżeli ty sama, sam nie zrobisz wcześniej porządków w swoim życiu, los za ciebie to zrobi. Bo koło fortuny, ono mówi o zmianach. Te zmiany przyjdą same z siebie wręcz. Koło fortuny wymusza na nas dostosowanie się do tego, co przyjdzie i ono nie zapyta, czy ty tego chcesz, czy nie. Po prostu wjeżdża na pełnej, no i ty musisz wtedy ratować całą sytuację, <laughs> nie? Dostosowywać się do tego, próbować właśnie. No i teraz miej świadomość tego, że w lutym coś się zmieni. I to nie jest tak, że się zmieni tam leciutko, że ciebie to nie draśnie. Koło fortuny to jest zmiana o 180 stopni. Jak była bida, będzie lepiej. Jak było lepiej, może być bida. I dlatego tam była ta dwójka monet i właśnie, że słuchaj, tą drogą, jaką szłaś, szedłeś dotychczas, nie przejdziesz już dalej. Ultimatum będzie, albo, albo. Trzeba będzie podjąć decyzję. Ty jako osoba w tym miesiącu, tak, szóstka buław. Podejmowanie działań, które mają ciebie prowadzić do sukcesu, zadowolenia, zdobywanie czegoś. No i dobrze. Tu ja nie mówię nic złego. Dobra karta, jasne, że tak, masz prawo podejmować takie działania, żeby odnosić sukcesy, prawda? A otoczenie, o, to będzie ciekawe, otoczenie wobec was. Ha, księżyc. Karta księżyca, wiesz co, ja mam wrażenie, że ja tak to poczułem, że poznasz inną naturę kogoś z otoczenia. Jak ktoś był na przykład wobec ciebie wredny, to teraz może być miły. Ewentualnie jak ktoś milczał, jak ktoś był osobą taką pokorną, to postawi wam ultimatum. Tak to poczułem, że ktoś z otoczenia rozegra to trochę zaskakująco dla ciebie i pokaże taką naturę, jakiej wcześniej nie znałaś, nie znałeś.
Nadzieje, obawy rybencji. Rycerz monet. Rycerz monet, pieniążki to raz. Rycerz monet to jest karta mówiąca o przemyśleniu decyzji w sposób powolny. Tylko wiesz co, bo może być tak, że ty masz nadzieję, że będziesz mieć czas na podejmowanie decyzji. No nie będziesz, bo wjeżdża koło fortuny w połowie miesiąca i tu już nie ma czekania. Po prostu idą zmiany i dziękuję. Koniec miesiąca. Dwójka kielichów, no proszę. Jeżeli jesteś singlem, to możesz naprawdę poznać kogoś do relacji. Jeżeli jesteście małżeństwem, kto wie, czy nie będzie tak, że na przykład małżonek, małżonka postawi tobie ultimatum i powie: kochanie, ale nie uważasz, że robota zaczyna wygrywać z naszym małżeństwem? I to koło fortuny samo w sobie, to nie będzie tak, że ten ktoś będzie miał focha, bo będzie miał. Ale to będzie tak, że energetyka sama w sobie się będzie zmieniała. I to spowoduje, że ten ktoś jakby coś sobie uświadomi. Dotychczas milczał, dotychczas był pokorny na przykład. Znosił cierpliwie. Teraz już nie będzie znosić. Ty będziesz tam, ta siódemka buław była, będziesz się zapierać, że nie, nie mam czasu, słuchaj. Nie, tak się nie robi. Nie, ja wiem lepiej. A ten ktoś powie, do cholery jasnej. Na początku może być to brutalne, dlatego ten wilk taki prawdziwie wilczy będzie. Dobrze, dopytajmy. Dlaczego jest dziewiątka buław? Czemu jest dziewiątka buław wyzwaniem dla ryb w lutym 2026? Rycerz monet, no właśnie. Wy macie nadzieję, że jeszcze mam czas, słuchaj, daj mi czas, powoli. No nie. Jeżeli jest koło fortuny, to ty już tych nadziei mieć nie będziesz. Dlatego jest wyzwaniem dziewiątka buław. Musisz tak to rozegrać, żeby potem nie żałować. Więc pewne rzeczy naprawdę do przemyślenia. Królowa buław ma tu pomóc lub przeszkodzić. No jak się baba uprze, <laughs> to już będzie na grubo. Czemu jest królowa buław? Wiesz, nie chcę, że tak powiem, krakać, ale w niektórych związkach to może być tak, że na przykład pojawi się na horyzoncie ktoś, kto będzie bardzo atrakcyjny. No i właśnie, jeżeli ty się nie zajmiesz swoim partnerem, swoją partnerką, to licz się z faktem, że pojawi się konkurencja.
No, dziesiątka kielichów. Karta mówiąca nie tylko o szczęściu twoim albo tej osoby, ale dziesiątka kielichów to jest także szczęśliwa rodzina, szczęśliwe otoczenie, wszyscy są zadowoleni. To jest taki idylliczny obraz, gdzie wszyscy tak naprawdę czują się świetnie. I co tobie przeszkodzi? Na przykład myślenie, to można tak potraktować. Myślenie, że wszystko jest cacy. Otoczenie jest zadowolone, nawet jeżeli ty powiesz, że nie, nie mam czasu, nie, słuchaj, ja wiem lepiej i że oni dalej będą to znosić, że będzie cacy. No nie będzie. Może być też przeszkodą tak, że ktoś z otoczenia na przykład już się pojawi i będzie konkurencją dla ciebie, jeżeli chodzi... A, widzisz, no. Czemu jest karta sądu podstawą miesiąca? No, no, no. Aż tyle? No a, widzisz. Czwórka mieczy. Pamiętaj, tam też była czwórka mieczy w przełożeniu. Czwórka mieczy. Uzdrawianie sytuacji, ale też nic nie robienie, słuchaj. To jest karta mówiąca o tym, że po prostu olewasz temat. Jest piątka buław, kłótnia, awantura i czwórka monet mówiąca o tym, że zastanów się, czy na pewno chcesz stracić tego kogoś to coś. Bo czwórka monet to jest karta docenienia tego, co masz. A tam była czwórka kielichów mówiąca, ale wiesz, to też może być tak, że nie tylko od ciebie to może dotyczyć, ale tego kogoś. Że jeżeli ty się będziesz dalej upierać, że ty masz rację, a nie ten ktoś, to ten ktoś sobie znajdzie kogoś innego. Bo będzie przy tym kimś szczęśliwszy. I dlatego jest karta sądu mówiąca, słuchaj, jeżeli to dotyczy kryzysu w małżeństwie na przykład, czy w związku, czy w pracy, to weź się zastanów, co jest dla ciebie w tym momencie tym, co rzeczywiście nada tobie barw. Czeka ciebie może jakaś awanturka, czeka ciebie może jakieś takie, tak jak tutaj w myślach, ten miecz, nie, wbity, ale to będzie taka trochę jakby pralnia, uświadomienie czegoś. Czemu jest ósemka buław odchodząca do przeszłości?
Bo jest ósemka kielichów. No, a ósemka kielichów też była w przełożeniu w tle. Zostawienie czegoś. Pamiętasz, tam była dwójka monet, a pod nią właśnie ósemka kielichów. Albo ktoś postanowi odejść od ciebie, albo ty będziesz musiała zostawić dotychczasowy stan rzeczy, dlatego że otoczenie wręcz wymusi na tobie pewne zmiany. Tym bardziej, że jest koło fortuny. As mieczy. As mieczy w myślach, w planach. Dlaczego? Widzisz, no dwójka buław. Tu się to tak wszystko trybi. Ty zdasz sobie sprawę, że dalej się tak nie pojedzie. Ta karta nawet dużo lepiej obrazuje, na czym polega. A, bo tam była dwójka monet, nie dwójka buław. Ale one w tym momencie jakby tak. Tam będzie, że ktoś, tu będzie takie próbowanie jakby znalezienia sobie, a może jednak uda się jakiś kompromisik, coś tego, a tutaj jest wyraźnie powiedziane, że ty będziesz w myślach mieć doskonale świadomość, że tak się nie da. Że tu już nie ma kompromisów i jak dalej tak potraktujesz temat i nic nie zrobisz, no to naprawdę się zadzieje. Bo dwójka buław to jest karta podjęcia decyzji. Czyli ta ścieżka już się kończy i wybierasz sobie prawo, lewo, obojętnie. Ja wiem, że odwrotnie pokazałem. O, ale sobie pojechała. No dobrze, i teraz najciekawsze. Czemu koło fortuny? Czyli dlaczego los zaingeruje, żeby były zmiany? Czemu koło fortuny w połowie miesiąca? Dwójka kielichów. Kochani, tutaj naprawdę może się zadziać. Jak jesteś singlem, to może być tak, że poznasz kogoś naprawdę fajnego do relacji. Jak jesteś w małżeństwie, to tutaj się zadzieje. Naprawdę tutaj może być tak, że poznasz prawdziwą naturę osoby, którą kochasz. I uwierz mi, jeżeli na koniec, zobacz, tu jest dwójka kielichów, ale i na koniec miesiąca jest dwójka kielichów. Ten ktoś nie robi tego dlatego, że ma ciebie kompletnie gdzieś. Cokolwiek ten ktoś zrobi, zrobi dlatego, że temu komuś na tobie zależy. I może to być partner, partnerka, rodzina i tak dalej. Czemu jest szóstka buław? Szóstka buław, ty jako osoba.
Cesarzowa, no. Bo baba wie lepiej, albo nie, to ja tu nietykalna jestem. Jeżeli jesteś facetem, to może być tak, że będziesz mieć potyczkę z tą kobietą, z cesarzową. A cesarzowa, wiesz, ona lubi mieć swoje zdanie, nie da się ukryć. Księżyc w otoczeniu, dlaczego? Ja to czuję jako pokazanie takiej innej natury niż dotychczas. No i tak, dziesiątka mieczy. Czyli ktoś po prostu stwierdzi, że dłużej się tak nie da. Bo jak jest dziesiątka mieczy, to jest karta mówiąca o tym, że no to jest przykre. Nie rób mi przykrości więcej. Cokolwiek robię, staram się brać ciebie pod uwagę. Ale nie, ty tego nie zauważasz albo ty uważasz, że jest inaczej. Ile razy mam udowadniać? Jeżeli jesteś singlem, poznajesz kogoś, to mam wrażenie, że ten ktoś będzie w bardzo trudnej sytuacji, ale będzie przed tobą to ukrywał. Dlatego księżyc, czyli ten ktoś nie, że kłamał, nie, to nie będzie oszukiwanie. To będzie tak, że czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. To koło w połowie miesiąca naprawdę to wam nieźle namiesza i no wy znajdziecie się w sytuacji, gdzie rzeczywiście już się nie da dłużej tą ścieżką wędrować, którą dotychczas. No okej. Rycerz monet w nadziejach, obawach. No, rycerz mieczy, bo rycerz monet, czyli masz nadzieję, że wolniej, wolniej, ty jakbyś nie była, nie był dostosowana, dostosowany do tego, że to koło fortuny nagle ci robi takie przewrócenie, tak jakby zakręciło kotłem i wszystko do góry nogami wylądowało. I się zrobił jeden wielki chaos i ty na nowo musisz się w tym chaosie odnaleźć. No. Czemu jest dwójka kielichów na koniec miesiąca? Czyli karta mówiąca o tym, że uświadomisz sobie, że miłość jest dla ciebie najważniejsza. Jeżeli ktoś tutaj stawiał ultimatum jakieś albo coś chciał, proponował i tak dalej, a ty odmawiałeś, to zdasz sobie sprawę, że nie, no ten ktoś to robił naprawdę z dobroci serca i w ogóle. O, as mieczy, ten, który masz w myślach, planach. Czyli widzisz, ten ktoś z otoczenia, jeżeli pojawi się w twoim życiu jakieś takie nagłe walnięcie, zdaj sobie sprawę, że to walnięcie to nie jest nic złego.
Jak jest dwójka kielichów, to jest karta mówiąca o tym, że masz przy sobie osobę, która i ciebie kocha, i tobie ufa, i świetnie się będzie wam współpracowało, więc jeżeli ten ktoś jakby tupie nogą nagle, to nie robi tego dlatego, że bo ty mnie już nie kochasz, czyli w sensie takim, że ten ktoś ciebie już nie kocha, aha, że sobie inną babę znalazł i to ja dla ciebie całe życie byłam pewnie taka wyjście awaryjne, nie? No i zaczniesz, nie rób tak. Dlatego to jest powiedziane, dziewiątka buław, zastanów się, zanim cokolwiek zrobisz, przemyśl, czy ty na pewno masz rację. O, w ten sposób. Dziękuję.